Bajka o 12 znakach zodiaku. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, pewnego ranka Bóg stanął przed swoimi 12 dziećmi, którym przekazał zalążek ludzkiego życia. Każde dziecko kolejno stawało przed nim, aby przyjąć w pokorze jego dar i wysłuchać słów misji, z jaką miało udać się w świat ludzki, na ziemię. Tobie, baranie, jako pierwszemu z moich dzieci daję moje nasienie. Masz zaszczyt je zasiać. Każde nasienie, które wysiejesz, ma rozmnożyć się w twoich rękach milion razy. Nie będziesz jednak miał czasu na to, by wiedzieć, jak wzrasta, gdyż wszystko, co zasadzisz, będzie rodziło nowe, które musisz znowu zasiać. Będziesz pierwszym, który nasyci ludzkiego ducha moimi ideami. Twoim zadaniem nie jest jednak ani podtrzymywanie owych idei, ani poddawanie ich w wątpliwość. Twoje życie to czyn, a jedynym czynem, jaki nakładam na ciebie, jest następujące posłanie. Zacznij uświadamiać ludziom moje stworzenie, moje dzieło. Za twoją dobrą pracę daję ci cnotę poczucia własnej godności. I baran odszedł na swoje miejsce. Tobie, byku, daję siłę stworzenia czegoś z nasienia, które dostajesz ode mnie. Twoje zadanie jest ogromne i wymaga cierpliwości, gdyż musisz ukończyć to, co zostało tylko zaczęte. W innym razie nasienie zostanie rozwiane przez wiatr i nic z tego nigdy nie wyrośnie. Twoim zadaniem nie jest zadawanie pytań, zmiana poglądów, czy też zdawanie się na innych przy wykonywaniu misji, którą ci powierzam. Za to daruję ci siłę, wykorzystaj ją mądrze. I byk odszedł na swoje miejsce. Tobie, bliźniaku, daję pytania bez odpowiedzi, abyś miał dla wszystkiego, co spotkasz, zrozumienie, co dzieje się wokół człowieka. Nie będziesz nigdy wiedział, dlaczego ludzie mówią lub słuchają, ale poszukując odpowiedzi na pytania, znajdziesz dar wiedzy. I bliźniak odszedł na swoje miejsce. Tobie, raku, daję zadanie nauczenia ludzi uczuć. Chcę, abyś doprowadził ich do śmiechu i płaczu, aby wszystko, co widzą i myślą, osiągnęło wewnętrzne bogactwo. Za to otrzymasz ode mnie dar rodziny, abyś powiększał tak swoje bogactwo. I rak odszedł na swoje miejsce.
Tobie, lwie, daję zadanie objawienia światu mojego stworzenia w pełni jego blasku. Ale musisz chronić się przed dumą i pamiętać zawsze o tym, że to jest moje dzieło, nie twoje. Jeśli o tym zapomnisz, ludzie będą tobą gardzić. Znajdziesz wiele radości w swojej pracy, jeśli będziesz właściwie ją wykonywał. Za to otrzymujesz ode mnie dar honoru. I lew odszedł na swoje miejsce. Ty, panno, dostajesz zadanie sprawdzenia, co człowiek zrobił z mojego stworzenia. Masz zbadać dokładnie wszystkie drogi życia człowieka i pokazać mu jego pomyłki, aby dzięki tobie moje stworzenie mogło pozostać doskonałe. Za to daję ci dar jasnych i klarownych myśli. I panna odeszła na swoje miejsce. Tobie, Wago, daję zadanie służenia człowiekowi, aby nie zapomniał o swoich obowiązkach wobec bliźnich. Pokaż mu, że musi nauczyć się współpracy i patrzenia na swoje czyny z innego punktu widzenia. Posyłam cię więc wszędzie tam, gdzie jest niezgoda. Za twoje starania daję ci miłość. I waga odeszła na swoje miejsce. Tobie, skorpionie, daję bardzo trudne zadanie. Będziesz zdolny poznać charakter człowieka, ale nie pozwalam ci mówić nic o tym, czego się nauczysz. Często będziesz przez to cierpiał. W swoim bólu odwrócisz się ode mnie, zapomnisz, że to nie ja powoduję cierpienie, tylko wypaczenie mojej idei. Zobaczysz tak dużo w człowieku, że ujrzysz w nim zwierzę. Sam będziesz musiał prowadzić tak zawziętą walkę z instynktami zwierzęcymi w sobie samym, że stracisz z oczu swoją własną drogę, ale gdy w końcu wrócisz do mnie, otrzymasz ode mnie największy dar – świadomość. I skorpion odszedł na swoje miejsce. Twoim zadaniem, strzelcu, jest zanieść ludziom uśmiech, gdyż wskutek niezrozumienia mojej idei będą rozgoryczeni. Śmiechem dasz ludziom nadzieję, a dzięki niej zwrócą oczy swoje na mnie. Zetkniesz się z wieloma istnieniami na ziemi, nawet jeśli tylko na chwilę. W każdym życiu jednostki czuć będziesz niepokój. Tobie, strzelcu, daję dar nieskończonej obfitości, abyś mógł wystarczająco daleko rozwinąć swoją siłę, aby rozumem rozświetlić ciemne zakamarki życia. I strzelec odszedł na swoje miejsce.
Od ciebie, koziorożcu, żądam trudu nauczenia ludzi pracy. Nie masz łatwego zadania, gdyż starania wszystkich ludzi będą na twoich barkach. Za brzemię twoich ciężarów składam w twoje ręce odpowiedzialność za człowieka. I koziorożec odszedł na swoje miejsce. Tobie, wodniku, daję przeczucie przyszłości, aby ludzie umieli dostrzegać inne możliwości w swoim życiu. Doznasz bólu samotności, gdyż nie pozwolę ci na personifikację mojej miłości. Za to, że pokażesz ludziom inne drogi, otrzymasz ode mnie dar wolności, abyś mógł nią służyć ludzkości zawsze wtedy, gdy będzie jej potrzebowała. I wodnik odszedł na swoje miejsce. Tobie, rybo, daję najtrudniejsze zadanie ze wszystkich. Masz zebrać zmartwienia wszystkich ludzi i oddać je mi. Twoje łzy będą ostatecznie moimi łzami. Cierpienie, jakie weźmiesz na siebie, jest następstwem ludzkiego niezrozumienia mojej idei, ale powinnaś im wybaczyć, aby mogli zacząć jeszcze raz. Za spełnienie tego najtrudniejszego zadania otrzymasz ode mnie największy prezent ze wszystkich. Będziesz jedynym moim dzieckiem, które mnie rozumie. Dar ten jednak należeć będzie wyłącznie do ciebie. Jeśli spróbujesz się nim podzielić z innymi, nikt cię nie będzie słuchał. I ryba odeszła na swoje miejsce. Bóg powiedział następnie: Każdy z was posiada cząstkę mojej idei. Żaden z was nie może pomylić jej z całością, ani też wymienić na inną cząstkę. Każdy z was jest pełnią, lecz żaden z was nie dowie się o tym, póki wszyscy w 12 nie staniecie się jednością. Dopiero wtedy każdy z was ujrzy i zrozumie całość mojej idei. Dzieci odeszły zdecydowanie uczynić wszystko, aby móc przyjąć dar ojca. Żadne jednak nie rozumiało swojego zadania i znaczenie daru. I gdy zmieszane tym wróciły do Boga, ten powiedział: Każdy z was myśli, że dar innego jest lepszy od tego, który sam dostał, dlatego zezwalam wam na wymianę otrzymanych darów. W tym momencie każde dziecko było oczarowane możliwościami swojego zadania. Ale Bóg uśmiechnął się tylko i dodał: Będziecie przychodzić do mnie wiele razy i prosić, abym zwolnił was z wykonywania zadania, które wam powierzyłem. Za każdym razem spełnię wasze życzenie. Przejdziecie liczne inkarnacje, zanim spełnicie całkowicie swoje pierwotne zadanie, jakie przewidziałem dla was. Daję wam nieskończenie wiele czasu na to. Dopiero po spełnieniu zadania możecie wrócić do mnie znowu.